Gandía. Miejsce na wymarzony urlop. Przepiękne wschody i zachody słońca. Plaża jedna z najpiękniejszych w Europie. Port przypominający Wenecję, okoliczne góry, morze, marina, pomarańcze. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. I w tym mieście możesz wynająć apartament samodzielny, który jest przestronny, około 80 metrów kwadratowych. Ma 3 sypialnie, jasne, słoneczne, przytulne. Jest zaplanowane na 5-6 osób, ale w razie potrzeby 8 osób też spokojnie się zmieści. Salon z rozkładaną kanapą, telewizor, internet, wyjście na długi balkon. W łazience wszystko, co jest niezbędne: ręczniki, suszarka, podstawowe kosmetyki. I wygodna kuchnia, wyposażona tak jak w domu, nie jak w hotelu. Zmywarka, kuchenka, wszelkie niezbędne naczynia, lodówka, opiekacz, ekspres do kawy. Możesz tu spokojnie przygotować sobie posiłek i przyjemnie spędzić czas. Poza tym obyci z Hiszpanią właściciele bardzo chętnie służą Ci pomocą, poradą, gdzie, co, jak i dlaczego. Zachęcam.